Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Drużyna LKS-u Jankowy 1968 przegrała w Bralinie ostatni mecz ze Sokołem 0 do 3. Przed tym meczem rozmawialiśmy z grającym trenerem LKS-u Jankowy Marcinem Szefnerem.
Sportowy Eter.
Ta runda taka dosyć w kratkę w waszym wykonaniu, bardzo falowo graliście.
No to tak, taka prawda, no. Początek też bardzo zróżnicowany, później pięć meczy praktycznie bez porażki, cztery mecze zwycięskie i remis, gdzie teraz znowu dwie porażki pod rząd, gdzie byliśmy zespołem lepszym w każdym meczu, ale liczy się to w siacie, tak? Nie, nie strzelamy po prostu, po prostu bramek nie strzelamy i tak to wygląda.
Opatów i Zawisza faktycznie odstawają poziomem?
Yy, Opatów myślę, że nie, ale Zawisza na pewno.
Czyli to jest murowany faworyt do awansu?
Tak, moim zdaniem tak.
I ta drużyna, myślisz, poradzi sobie później na boiskach okręgówki?
No tego nie, nie, nie mogę powiedzieć, no to, to już tam muszę się tym zarząd zająć i wszystko, no ale jeśli chodzi o klasę, to są ba bardzo mocni i najlepszym zespołem.
Jeśli chodzi o was e, zimą, co będziecie chcieli troszeczkę jeszcze przebudować, być może coś zasilić kadrowo, przede wszystkim ilościowo, żeby takich problemów jak jesienią się pozbyć?
Chcielibyśmy przede wszystkim może jednego napastnika ściągnąć, może Rafał nam się wyzdrowi, Rafał Kuras z Kalisza, który ma kontuzję kola, kolana i jest szansa, że wróci na wiosnę. No i przede wszystkim tutaj chłopacy, chłopacy, którzy są po dwóch zabiegach ciężkich, wrócą i to się wszystko wyrówna i myślę, że tych 19-18 nas będzie i starczy.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.